Dzień dobry, witaj na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina i zapraszam na dzisiejsze czytanie kart. Dzisiaj pomyślałam sobie, że skoro mamy poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień, to może właśnie na ten tydzień sobie spojrzymy przez karty. I takie cztery pozycje, które dzisiaj ustaliłam dla naszego czytania, to nadrzędna energia tego tygodnia, później co mogę zrobić, żeby tą energię najlepiej wykorzystać, wyzwanie tego tygodnia i dobra rada. Dziękuję za Twój czas. Dzisiaj dziękuję z góry za wszystkie łapki w górę, za komentarze i oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. W pierwszej pozycji, czyli ta nadrzędna energia tego tygodnia, tutaj mamy trzy karty. I tutaj mamy kartę Mistrzostwa, kartę Psa z talii Lenormand i dziewiątkę buław z tarota. I to, co ja tutaj widzę w tych kartach przede wszystkim, to jest mistrzostwo w uważności z tym psem. Myślę, że ja sobie położę te karty, żeby troszeczkę sobie z nimi poobcować, skoro przekazuję Ci z nich wiadomość. Mistrzostwo uważności, tak? Ten pies jest skupiony na czymś. On oczywiście broni swojego domostwa też, ale jest skupiony na czymś, co może być jeszcze dość daleko. Pies ma dobry wzrok, tak? Więc widzi coś, co może zbliża się, czego nasze ludzkie oko jeszcze nie widzi. Myślę, że ten tydzień to jest właśnie takie mistrzostwo w uważności, w wypatrywaniu szans, wypatrywaniu możliwości, w wypatrywaniu tego, co życie w tym tygodniu oferuje. Że stajemy się mistrzami, a przynajmniej mamy potencjał ku temu, żeby naprawdę widzieć dalej, widzieć rzeczy, które często być może właśnie nas omijają, bo patrzymy za bardzo ludzkim okiem. Smok kojarzy się z tym zwierzęciem, które pilnuje jakiegoś bogactwa. Więc myślę, że tutaj jest szansa w tym tygodniu na to, żeby właśnie wypatrzyć jakieś bogactwo na swoim horyzoncie. I to może być oczywiście na przykład jakaś dobra oferta pracy, dodatkowego zarobku, coś związanego z finansami, ale to może być, nie wiem, romantyczny partner, przyjaciel, to może być partner biznesowy, gdzie razem stworzycie dobrobyt. To może być otwieranie się na swoją duchowość, gdzie też dobrobyt duchowy z takiego partnerstwa z duchem, z Bogiem, z kosmosem, jakkolwiek to nazywasz, można tworzyć, tak? Więc jest na pewno uważność, potencjał do tego, żeby wypatrywać jakichś naprawdę obfitych, fajnych szans w tym tygodniu na takie polepszenie i wzbogacenie naszego życia w różnych jego sferach.
To, co tutaj myślę też z tym psem, to że jest tutaj jakieś mistrzostwo właśnie w obronie swojego terytorium, w obronie swojego domu, może przed energiami, może przed ludźmi, którzy nie są temu domowi przychylni. Kiedy patrzymy na dom, to myślimy też o sobie. Być w domu to znaczy być w sobie, być w zgodzie ze sobą, w takiej akceptacji siebie. I myślę, że tutaj też jest obrona właśnie takiego bycia w sobie. Myślę, że osiągnąłeś czy osiągnęłaś już jakieś mistrzostwo w tym byciu autentycznym, właśnie w byciu w sobie, w swojej prawdzie. I teraz jest taka gotowość, żeby tego bronić i też myślę, że nie tylko gotowość, ale im bardziej jesteśmy w takiej energii dobrej, tym więcej wyzwań przed nami, bo też los, życie, znowu kosmos, jakkolwiek chcemy to nazwać, będzie też testował tą naszą wytrwałość. Już zbudowałeś, stworzyłeś po części to, czego tak pragnąłeś, czy teraz będziesz gotów o to zawalczyć, kiedy pojawią się wyzwania. I tutaj ta uważność też na wypatrywanie takich wyzwań, na bycie w gotowości do tego, żeby, że tak powiem, eliminować je, zanim jeszcze się zmaterializują przed naszym nosem. To też myślę, że jest taki potencjał tego tygodnia. To nie są energie, których trzeba się obawiać, że ojej, ten tydzień będzie trudny, trzeba być czujnym jak ważka i wypatrywać wyzwań. Nie, po prostu myślę, że chodzi o to, żeby z uwagą obserwować to swoje życie i siebie, żeby być uważnym, być świadomym. Myślę, że to jest klucz do tego, żeby ten tydzień przeżyć dobrze, to być świadomym i otwartym tak na dobre okoliczności, jak też być świadomym potencjalnych wyzwań. Z dziewiątką buław tutaj mamy wytrwałość, wytrzymałość i to ma jak najbardziej sens z tą kartą mistrzostwa i z psem. Dziewiątka buław to jest taka karta trochę zranionego wojownika, który dużo ma za sobą i który wie, że jeszcze nie jest na końcu drogi, jeszcze cały czas gdzieś jest w takim troszeczkę miejscu może walki, może ze sobą samym, może ze swoimi słabościami, a może jeszcze trochę z życiem. Może cały czas jest na etapie budowania tego swojego życia, dochodzenia do takiego upragnionego miejsca, do miejsca celu i cały czas jeszcze zmaga się właśnie z różnymi też wyzwaniami po drodze, może też wyzwaniami, które pochodzą z wewnątrz, od nas samych. Więc, ale ta karta mówi, jesteś już bardzo blisko. Dziewiątka buław, czyli za chwilę jest dziesiątka i cykl zaczyna się od nowa. Zobacz, że ten pies, teraz zwróciłam uwagę, to też jest karta numer 10. Myślę, że jesteś już bardzo blisko i im bliżej jesteś, tym bardziej właśnie ten los, Bóg może testować tą twoją wytrzymałość i twoją lojalność wobec twojego celu i wobec siebie.
Co możesz zrobić, żeby najlepiej wykorzystać tę energię? Tutaj pojawiła się dziewiątka kielichów. Myślę, że po prostu oprócz tej wytrwałości kryjącej się pod dziewiątką buław, to co możesz zrobić, to otoczyć się po prostu taką czułością też. Otoczyć się czułością i zadbać o siebie. Ta dziewiątka kielichów to jest karta spełnienia szczęścia, które budujemy sami i gdzie nie do końca jeszcze być może jesteśmy gotowi się nim dzielić. Jeszcze może nie mamy tyle dostatku, żeby dzielić się z innymi, ale mamy wystarczająco, żeby już naprawdę otoczyć się taką troską i miłością i wewnętrznym dobrostanem otoczyć siebie. Więc myślę, że żeby jak najlepiej przeżyć ten tydzień, to w takim zdrowym znaczeniu musisz skupić się na sobie i otoczyć się po prostu delikatnością. Bądź dla siebie dobry, dobra w tym tygodniu. I to wystarczy, po prostu traktuj się dobrze, pij wystarczająco dużo wody, dbaj o siebie fizycznie, dawaj sobie tyle snu, ile potrzebujesz, odpoczynku, nie przemęczaj się. Ta energia, to bycie uważnym, mimo że nie wydaje się jakimś zadaniem fizycznym, to mimo wszystko może być męczące, wymagać właśnie takiej wytrwałości, że nawet fizycznie możesz czuć się zmęczony, zmęczona. Może tym bardziej, bo powiedziałam, że w tym tygodniu warto być uważnym, to będziesz tak wytężać ten wzrok wewnętrzny i zewnętrzny, że może cię to zmęczyć. Dbaj o siebie, po prostu otocz się czułością i daj sobie dobro w tym tygodniu. I to pomoże ci wykorzystać ten tydzień jak najlepiej. Nie musisz, że tak powiem, troszczyć się o cały świat w tym tygodniu. Przede wszystkim musisz skupić się na sobie, bo z pustego i Salomon nie naleje. Jak nie zadbasz o siebie, to nie dasz innym. Wyzwanie tego tygodnia, tutaj pojawił się wisielec z perspektywą. Nabranie perspektywy może to wypatrywanie. To jest największy potencjał, taka nadrzędna energia tego tygodnia, a jednocześnie może być wyzwaniem. Może właśnie dlatego, że tak nagadałam o tym wypatrywaniu i teraz po prostu będziesz tak bardzo chciała wypatrzeć te dobre możliwości, ale też te wyzwania, że <laughs> możesz się czuć, jakbyś dostał oczopląsu. Więc to takie spokojne nabieranie perspektywy to może być wyzwanie. Nie chodzi o to, że masz doszukiwać się na siłę szans, możliwości zarobku, partnera w każdym człowieku mijanym na ulicy. To jest wyzwanie tego tygodnia, żeby pozwolić tej swojej uważności być naturalną częścią ciebie. Ty nie masz się skupiać tak, że już nie zauważać życia dookoła, bo na przykład tak się skupisz na wypatrywaniu partnera, że wszystko inne będzie cię omijało. Spokojne bycie uważnym, tak żeby ta uważność była naturalna. Żeby wypływała z ciebie, żeby nie wymuszać niczego. To może być wyzwanie. I znowu powiedziałam, zadbaj o siebie. Mówiłam przy okazji poprzedniej karty. I tutaj myślę z tym wyzwaniem też jakby po prostu nie próbuj robić nic na siłę, bo wisielec to karta jednak troszeczkę takiego wzięcia kroku w tył, odsunięcia się od pewnych rzeczy, żeby właśnie nabrać perspektywy, żeby zobaczyć je pod innym kątem. Więc może właśnie im mniej będziesz robić, tym więcej będziesz widzieć, tym więcej będziesz zyskiwać. Mam nadzieję, że to ma sens, co ja mówię. Chodzi o to, żeby ta perspektywa była naturalna, żeby nic nie wymuszać. Im mniej będziesz w tym kierunku robić, tym bardziej to będzie działało. Zostawiam to do Twojej interpretacji, bo nie chcę tutaj też namotać za bardzo, ale dokładnie tak to widzę z tych kart, że im mniej będziesz robić, tym bardziej naturalny ten proces będzie. Ostatnia karta to dobra rada i tutaj jest paź kielichów z introspekcją, więc myślę, że to się dosyć mocno łączy z tą kartą wisielca, gdzie właśnie jest troszeczkę brak takiego ruchu na zewnątrz, ruchu fizycznego, a ruch odbywa się w środku. To też ma sens tutaj z tą dziewiątką kielichów, gdzie jesteśmy jednak w energii emocji, tego co w środku. Introspekcja. Dobra rada na ten tydzień to wejść do środka. Im bardziej ze środka będziesz patrzeć, tym ta twoja uważność będzie, tym bardziej naturalna będzie i tym dalej będziesz widzieć. Tym dalej zobaczy twoje oko, im mniej będziesz patrzeć okiem zewnętrznym, a im bardziej będziesz patrzeć okiem wewnętrznym, czyli myślę, że skieruj się do swojego wewnętrznego kompasu. Niech prowadzi cię twoja kreatywność, twoja intuicja, twój instynkt, twoja wiara, nadzieja, twoja miłość, twoje serce. Nie sucha logika, nie ma tu w ogóle mieczy w tym czytaniu, tylko niech cię prowadzi twój wewnętrzny kompas i zobaczysz, że im bardziej zamkniesz oczy, tym szerzej one ci się otworzą. I tutaj to zostawię, żeby nie przedłużać tego czytania, bo internet na Mazurach mam taki, że wrzucenie tego czytania to i tak pewnie będzie za 2 godziny. Także dziękuję za Twój czas, życzę Ci wspaniałego tygodnia i do zobaczenia niedługo.